Dzień dobry, witam Państwa. Będziemy przeprowadzać teraz miareczkowanie zużytego y, oleju w produkcji do biodi, y, potrzebnego do biodiesla. I co potrzebujemy? Rękawiczki oczywiście, okulary, y, fenoloftaleina, to będzie, będzie nam pokazywać kwasowość naszej próbki. Tutaj mamy wodę destylowaną, to jest jednoprocentowy roztwór wody destylowanej, jeden litr, jeden, jeden gram K O H. Tutaj jeszcze mamy alkohol izopropylowy, to będzie jako rozpuszczalnik naszego oleju. I zabieramy się do, do pracy. Na początek, po, po, co potrzebujemy? Potrzebujemy przeprowadzić dwie, trzy próby, a potem po prostu nasz wynik yy, zsumować i wyciągnąć średnią, aby określić, yy, jak nasz olej, ile nasz olej potrzebuje, ile nasz olej potrzebuje yy, gramów katalizatora na litr. Trochę nie jest za wyraźnie, ale postaram się zrobić jak najlepiej. Na początek alkohol, dziesięć mililitrów alkoholu do miareczki. Uważać, żeby nie, nie rozlewać. Tak. I teraz podgrzany olej na około czterdzieści do pięćdziesięciu stopni. Najlepiej wykorzystać trzy strzykawki. Mieć alkohol, olej. Trzy. Powinno być wymieszane ładnie. Nie chcę ostrości złapać. Tak. I jeden mililitr. Wlewamy jeden mililitr alkoholu, jeden mililitr oleju. I wszystko ładnie teraz musimy wymieszać. Tak, rozpuściło nam się ładnie. Proszę zobaczyć. Więc teraz przystępujemy do... Musimy nasz indy, indykator fenoloftaleinę, parę kropel. dwa, trzy, cztery, pięć. W zupełności wystarczy. Mieszamy jeszcze raz, żeby nam się ładnie wszystko wymieszało. Tak.
I teraz potrzebujemy zaczerpnąć wody destylowanej. Ja już sobie to przygotowałem w takim małym, takim małym pojemniczku. Trochę mi ciężko. Tak. I dziesięć mililitrów. jeden mililitr określa jeden gram katalizatora, który będziemy potem potrzebować do mieszania, do rozpuszczania katalizatora w alkoholu. Ojej, trochę się rozlało. Tak. Mamy dziesięć. dziesięć mililitrów. Ostrości nie łapię. I teraz musimy dodawać wodę, roztwór wod-, wody z, katali-, z K O H, aż nam się ładny różowy kolor pojawi. I oczywiście trzeba równocześnie mieszać i dodawać. Dwoma rękami oczywiście, ja nie dam rady. O, widzimy już na dnie coś się dzieje. Musi przez trzydzieści sekund ten kolor nie zniknąć. Wtedy określimy w miarę dobrze. Jak mówię, najlepiej przeprowadzić trzy próby, potem wyciągnąć średnią. No jest to zużyty olej. O, już nam się pojawia, ale jeszcze, jeszcze potrzebujemy. Myślę, że jeszcze damy dziesięć i dodajemy. Powoli. Mili-, mililitr po mililitrze. Widzimy już, zaczyna się zmieniać barwa, czyli już jesteśmy blisko. No i mamy, zużyliśmy, jeszcze może dodam pół mililitr. Mamy różowy kolor, jest taki mocno różowy. Jest szesnaście, zużyłem szesnaście mililitrów. szesnaście i pół mililitra wody, roztworu wodnego, roztworu potasu z wodą destylowaną. Więc te szesnaście i pół dodajemy do tego siedemnaście, siedem, siedem i pół jako baza na potas, siedem i pół grama, czyli tutaj mamy szesnaście i pół grama, siedemnaście gramów, dodać siedem i pół to jest dwadzieścia cztery i pół grama. Potrzebujemy dwadzieścia cztery i pół grama potasu na jeden litr zużytego oleju. Tak. Więc zapraszam do części kolejnej.